Okej, no i widzimy się po naszym ostatnim mocnym zwrocie akcji, po którym Ola nas, cóż, nienawidzi. Nienawidzi nas także Platan. Michał jest zirytowany, Elwira niby coś nakradła. Tu jest ten bździągwiel. Hmm. Dawidek.
Widziałaś Elwirę? Straciłem ją z oczu.
Ach, niestety. No, cóż. Życie, życie jest brutalne, nikt nas nienawidzi. O, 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 jest Marceli. Nie, Marcin. <laughs>
Wszędzie cię szukałem. Jesteś taka piękna. Jesteś moją ulubioną dziewczyną na całym świecie. Hej, dokąd idziesz?
Rozglądam się trochę. Może pójdę na promenadę, a może na plażę.
Ja też mogę pójść?
O.
Tak, byłoby miło.
O! Co, będzie za mną chodził? Jej! Dobra, idziemy szybko do czwóreczki. Z Marcinkiem. Masakra ta gra. Tylko co Dawid robił w domku cztery, jak przed chwilą z nim rozmawiałem tam na plaży? No, Marcin, szybciej, szybciej. Dajesz, dajesz, hopie, dajesz. Tutaj Marzena swoimi zmysłami wyczuła, że coś się dzieje.
Cześć. Nie wiesz przypadkiem, czy jest gdzieś w kurorcie sklep z biżuterią?
Sklep z biżuterią? Nie, chyba nie. Ale na plaży jest koleś sprzedający podróbki zegarków.
Nie. Interesują mnie tylko prawdziwe rzeczy. Ale i tak dziękuję.
Mhm. Hmm.
Czy on też cię lubi?
Marcin, śledzisz mnie?
Założę się, że nie interesujesz go nawet w połowie, tak jak mnie.
O.
Marcin, przerażasz mnie.
Słuchaj, naprawdę cię lubię.
Kurczę, spadam stąd.
Ale sama kazała za nim iść, no. Idzie dalej? Masakra? A. Gdzie on jest? Tam biegnie. To jest głupie. <laughs> Serio, serio to jest głupie. Dobra, zobaczymy, co jest w domku.
Hmm. Ola coś powie?
Czasem myślę, że mogłybyśmy być bliźniaczkami. Jesteśmy tak do siebie podobne.
Aby takie wredne. Eee, dobra. Marcinka nie ma już. Poszedł sobie w... gdzieś, w siną dal. Lepiej dla mnie. No dobra, zobaczmy, co tam się dzieje na plaży. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Coś się dzieje, coś się dzieje. Je. Hmm, może Michał coś będzie miał do powiedzenia? Hmm. Michał jest Michał, ale czy on ma coś do powiedzenia? Chyba nic. No. Tam jest ten Zośki. No może Rastarale coś będzie miał do powiedzenia fajnego. Hmm. Ech, ale nie ma Rastarale. Hmm. Dobra, wiecie co? Ja pójdę, może kupię gazetę na jutro od razu. Będę miał to z głowy, jak już tu jestem. Mhm. Hmm. Też sobie był w tym sklepie z lodami. Może on będzie miał coś do powiedzenia? Gazetka, gazetka jest. Dobra. Mamy gazetkę. I lecimy. I lecimy do lodziarni. Mhm. Mam nadzieję, że będzie tam coś fajnego do zrobienia. <laughs> Poza możliwością sprzedawania lodów oczywiście. O!
Hmm. Ciekawe, co robi Dawid. Czy on próbuje sprzedać biżuterię, którą ukradł z Elwirą? Może zaczekam, aż wyjdzie ze sklepu i spytam sprzedawcę, czego chciał.
Mhm. Intuicja mnie nie zawiodła.
Dobry wieczór, co mogę dla ciebie zrobić?
Chłopak, który tu był, nie próbował przypadkiem sprzedać naszyjnika?
Naszyjnik? Nie, poza tym nie kupujemy używanej biżuterii. Nie ma tu na nią zbytu. Nie, chciał coś kupić, pierścionek czy broszkę. Powiedział, że to dla swojej dziewczyny. To ty? Ty jesteś jego dziewczyną? Naszyjnik ma być dla ciebie?
Nie, to nie mój chłopak, ale dziękuję za informację.
Dobra, widziałem, że na chwilę mi się wyłączył mikrofon, więc jestem ciekaw, co to będzie z tego. O, Marcin.
To, co powiedział sprzedawca, to nie była prawda. Ten koleś nie jest twoim chłopakiem, prawda? To by mnie bardzo zasmuciło i rozczarowało.
Marcin, ale z ciebie głupek. Nie, on nie powiedział, że to mój chłopak, tylko zapytał. A ten koleś na pewno nie jest moim chłopakiem.
Okej, ulżyło mi.
Mhm. Okej. Ola weszła do domu. Pomimo tego, że tam już była. Ale no dobra. <sighs> Nie ogarniam, co tu się dzieje w tej grze dzisiaj. Mhm. Ale zaraz się może czegoś przekonamy i dowiemy. Pan Kępa sobie stoi. Ola.
Jak ci minął dzień?
Cóż, niezbyt dobrze, ale zaadoptowałam zwierzaczka.
Co masz na myśli? Raczej nie lubisz zwierząt.
O?
Wyjrzyj przez okno.
Nie powiesz mi chyba, że ten palant na zewnątrz to twój nowy chłopak, co?
Obawiam się, że on tak myśli.
Mhm.
Boże, to urocze! To takie słodkie, on jest jak taki mały szczeniaczek.
O.
Ostatnie, czego potrzebuję, to kula u nogi.
Daj spokój, ciesz się tym, póki możesz. Poczuj się jak księżniczka i zatrzymaj szczeniaczka.
Ha!
O.
Może tam czekać nawet całą noc.
O.
Hmm, patrząc na te wielkie oczy, myślę, że będzie tu jutro na ciebie czekał.
O. Zaraz się dowiemy. Hmm. No, co tam Ola powie?
Ciekawe, czy twój zwierzaczek nadal siedzi za drzwiami.
Bzdury, niemożliwe.
Tylko spójrz, nadal tam jest. Albo wstał dziś wcześnie, albo był tam całą noc.
To prawie przerażające. On jest totalnym palantem.
Nie, jest po prostu szaleńczo w tobie zakochany.
A. A.
Powinnaś pójść z nim na plażę i rzadko się odzywać. Będzie zazdrosny.
A.
Mm, Nie dziękuję za radę.
Na pewno, spróbuj.
Hmm, nie wiem.
A. A. Słodziutkie. Dobra, bierzemy tutaj najpierw pyszne rzeczy, których mam cały plecak. I w ogóle muszę trochę odpocząć, bo z- wiem, że była noc, ale... Ale no... Co nie mogę w domku odpocząć. To odpocznę sobie na plaży z Marcinkiem.
Dzień dobry, światło mego życia! Centrum mojego wszechświata!
Yy, tak.
Jezu.
Dzień dobry. Spałeś tutaj?
Nie, ale obudziłem się dziś bardzo wcześnie. Pewnie dlatego, że śnił mi się twój promienny uśmiech.
O.
Rany. Cierpisz na jakieś zaburzenia snu, co?
O, biegnie. O, on taki słodki.
Przepraszam.
Tak.
Mog...
Jaką?
Lub...
Z radością?
To...
Teraz dostaniesz wczorajszą gazetę, dziadu jeden.
Bart.
Nie, nie, że...
Jeśli ma...
Świetnie.
<laughs> I kasa wpadła, <laughs> ale jestem podły. O, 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 ta jest tu.
Och, skarbie, tu jesteś.
Puszek znowu u...
E, Nie, tym razem mruczek. Jestem pewna, że to było przestępstwo. To musiał być profesjonalista, bo na drzwiach nie ma śladu włamania.
Z pewnością rozwiążę też tę tajemnicę. Szybko znajdę mruczka.
O, byłoby cudownie. A twój nowy znajomy wygląda na silnego chłopca. Może pomóc ci zatrzymać złodzieja i oddać go w ręce policji.
Proszę się nie martwić, złodziej dostanie to, na co zasłużył.
Mhm.
Dopilnuję tego.
O, dziękuję ci, moja droga.
O! Urocze. Ciekawe, czy będzie w tym samym miejscu ten kot. Ale to się zaraz przekonamy. Mhm. Czy coś się przy czwórce dzieje? Dobra, ten sobie dojdzie kiedyś tam. Nie da rano za dziewczyną, biedak. Jego problem. Mhm. Mruczek. Mruczek, mruczek, gdzie jesteś? No, gdzieś tam na pewno jest. Mam tylko nadzieję, że go nie wysłali na tę wyspę przeklętą.
No proszę, tu go nie ma, chyba że gdzieś dalej jest ukryty. No, jest platan. Więc coś będzie dzisiaj z nim do zrobienia na pewno. A, Rastarale jest na dzisiaj przewidziany, widzę. No dobra, wiecie co, trochę podpoczywam tu na plaży. Niech Marcinek będzie zazdrosny, ja się tu popalam w pełnym ubranku. Dobra, starczy tego odpoczywania. Marcinek ala Wojciech Cejrowski się już nastał. Idziemy szukać mruczka dalej. Gdzieś tam może sobie będzie mruczuś. Tu mruczusia nie ma chyba. Oczywiście nie można popływać. Co powie Marcin fajnego?
Spotkaliśmy się już? Czuję, że coś nas łączy.
No na przykład to, że za mną latasz. To nas łączy. A, coś czuję, że będę musiał popłynąć na tę wyspę. W sumie dawno tam się nic nie działo. Niestety. O, tu już nagle sprzedawcy nie ma. Te. Dobra, szukamy mruczka gdzie indziej. Hmm. Gdzie może być mruczuś? Ła, ła, ła. Ech, ale w sumie jak tu jestem, no to może załatwimy ten aerobik od razu. O, jest Michał.
Witaj.
Jasne!
Dobra, lecimy.
Mhm, rozgrzeweczka. Mhm, super. Mhm, mhm, mhm. No, dokładnie. Się rozumie. Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm. No. Dokładnie. Załatwione. Sprawność z głowy na dzisiaj. Marcel doszedł w tym czasie. Tak mu się to podobało. Eee, no dobra, ale co ja tu mam robić? Eee, mam latać i szukać tego kota, naprawdę? Hmm. Gdzie on w ogóle mógłby być? Hmm. No gdzieś na pewno jest. Nie wiem, może w restauracji. Albo u Elwiry. O, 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 o. To ma coś do powiedzenia?
Och, proszę, pośpiesz się. Nie chcę, żeby Mruczkowi coś się stało.
Okej. Może Atylla zjadł mruczka. Hmm. Dobra, Atylla zje... Z, zje. Znajdzie nam mruczka na pewno. Dobra, gania już za mną Marcin, gania za mną pies. Kiedy będzie ganiał kotek? Może gdzieś go na basen wcięło. To jest tak głupie, że aż możliwe. Bo z puszkiem to był fart i to niesamowite, że się go udało znaleźć. No ale tutaj widzę, nie ma. Jest za to Atylla.
Hmm, hmm, hmm. Dobra, idę odnieść tego piesa, bo może mi coś zablokuje i nie będę mógł z nim znaleźć tego kota. To jest takie dmuchanie na zimne. Pewnie nic za to nie dostanę kasy, ale... A, to nie ten domek. <laughs> Okej. Tu był chyba tyle sobie mieszka. Jeden złoty, ale fajnie. Tyle pieniążków. To jest chyba mopsik. Nie tofik, o. Hmm. Nie mam pomysłu, gdzie by mógł być ten kotek. Tam jest jakieś zwierzątko, ale tam chyba normalnie był zawsze pies, tak? No tak, to jest piesek. Dobra, popłynę na wyspę. Nie mam chyba lepszego pomysłu, przynajmniej teraz. Ale jak się tam mógł kot znaleźć? Może ktoś go, nie wiem, celowo wywiózł na złość tej pani? Ech, dobra, no to się najpierw przebierzemy. Marcin sobie dalej gdzieś tam biega? Pewnie tak. Dobra. Albo nie, no tutaj tą nówkę komplet założymy. Aj, jeszcze buty. O. Dobra, tak. I lecim na Szczecin. Może na tej wyspie są te skarby gromadzone? <laughs> Dobra, płyniemy. I pływanie jest o wiele szybsze niż chodzenie, oczywiście. Aż myślałem, że to kota to ognisko. No nie da się wejść do ognia i spalić niestety. Hmm, no nie ma tu kota. Tak jak sądziłem. Dobra, może z, jakiego, może z jakiegoś głupiego powodu jest na tych skałach. No nie ma. Hmm. Hmm, hmm, hmm. To nie wiem, gdzie on mógłby być. Dobra, jest Playten. Mhm. Chodź tu, Playten, co mi powiesz fajnego?
To wspaniale, że się spotkaliśmy.
Mhm. No teraz już mnie kocha, fajnie. Rastafarian nasz kochany, co nam powie?
Trzymaj się z daleka od tabaki, dobrze? Nie jest.
Dobra, będę pamiętać. O jest, to ten przyleciał. Hmm. Tam nie ma. Już myślałem, że przestał biegać. Hmm. Hmm, hmm. Kotku, kotku. No i po ostatnich odcinkach przepełnionych akcją, powiedzmy, nadeszła ta chwila, gdzie jest odcinek piekielnie nudny. Ech, no cóż, zdarza się. No jeszcze zobaczył siebie w domku na chwilę, czy coś się dzieje fajnego. I myślę, że w tym miejscu będę już po prostu kończył, żeby nie przedłużać tak zbędnie.
<laughs> On ma psika. No okej, dobra, nic tu w sumie ciekawego nie ma, więc... Boże, ja mam kota, nie mam kota. Więc cóż, więc będę kończył. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!